Witam was, kochani, bardzo serdecznie, ja jestem Freak, a to kolejny odcinek kapitalnego grania w The Walking Dead. Teoretycznie odcinek miał być dopiero w środę, ale były tutaj, e, że tak powiem, prośby, żeby troszeczkę tą serię przyspieszyć, więc oto macie odcinek troszeczkę wcześniej, więc zaczynajmy. Pogadajmy sobie najpierw z Danym, człowiekiem wężem.
Hello.
O.
Glad I got to use her today. My girl here.
Aha. O, to jest ciekawe.
How do you run this place with just one cow?
Used to have more.
Dokładnie, trochę tu jest ludzi.
They get hungry too. Or sick. Got your doctor friend here now, though.
You guys must trade for a lot of fuel to keep the generators running, right?
No.
People get hungry, and a few loaves of bread fetch a high price. Y'all are luckier on this side of the deal now.
No, jeszcze o tym się przekonamy, mój mały, żmijowaty przyjacielu.
You really like that gun.
What's not to like?
It's just a gun.
It's just a gun.
That's where you're wrong. This is Charlotte. She's as faithful as a starving hound when you got a bone in your pocket.
Okej, Dany zauważył, że jesteśmy podejrzliwi. No i dobrze mu, ja też go nie lubię.
You guys are pretty out in the sticks here.
Hard to find.
You get many visitors?
Not anymore. Bandits, of course. Used to get these school kids on tours back before the dead time.
I'm gonna go wait for supper then.
It'll be a good one.
No, mam nadzieję, że nie przerodzi się w strzelaninę, bo na to wszystko póki co wskazuje.
All fixed. That should make everyone happy.
Tak, i się nad, przy tym natrudziłeś, że... Po prostu szkoda mówić. Dobrze, chodźmy tutaj. Rzućmy okiem jeszcze na te kanistry z paliwem.
Gas keeps the generators going, and the generators keep the fence going.
Dosyć logiczne rozumowanie. Dobrze, chodźmy tutaj do dzieciaków i do tej K J. Może nie potrafię tego imienia wymówić. O, do żony Kenny'ego tak czy inaczej. Przy okazji dodamy Clementine czapeczkę. No i zobaczymy wreszcie tą osławioną krowę. Uuu, biedna mućka.
It's okay, Clementine. You can pet her.
No, dalej, dalej.
It's okay, go ahead.
Whoa.
<laughs>
Katjaa says Mabel could have her baby tonight.
Oh.
We'll see, Clementine.
What's this thing?
Daddy said it's called a salt lick.
Yeah, but don't lick it. It's gross.
Did you lick it?
I don't know.
I don't know, jasne. Na razie pozwiedzajmy tutaj, popatrzmy, co jest tutaj w innych tych, że tak powiem, przegrodach. Ale z tego, co ja widzę, to jest raczej pusto. No już, myszka, zaraz do ciebie tutaj. O. Co to jest?
Looks like a bunch of old dirty clothes. Ooh, smells pretty foul.
No ciekawe po kim. Tutaj jakiś pojemnik po krwi widzę. Może czy oni zjedli kogoś? Kanibale? Nie no, chyba twórcy tak daleko by się nie posunęli, nie? Jakieś kartony.
Empty.
No się nie dziwię. Ciekawe w ogóle, gdzie te zapasy jedzenia swoje magazynują. To może być ciekawe. Może jeszcze tutaj jedną chyba... Jedno pomieszczenie mamy. Ale nic więcej niż siano tutaj nie widzę.
I want to play in the hay.
Just stay close to your mom for now.
Nie przeszkadzaj dorosłym smarkaczu malutki.
Okay.
Dobra. A nie, jeszcze jedno tutaj jest. Może zajrzyjmy do środka, tu pewnie krowa na co dzień siedzi. I oczywiście nic ciekawego tutaj nie ma. Dobra, wraca- wracajmy się i pogadajmy tak z ludźmi dla odmiany. Najpierw z Duckiem może.
Have I missed anything?
No, not really. Hmm, it smells funny in here.
<laughs> Tak, wyobrażam sobie.
Like shit, right, Lee?
Uuuu. <laughs> O, jakie pełne pogardy spojrzenie.
Hey, don't use swear words, okay?
Okay.
A, bo w jednym z poprzednich odcinków też spaliśmy właśnie w stajni i nasza postać y, właśnie powiedziała It smells like shit albo coś w tym stylu. No i teraz Clementine nas naśladuje. Taki mały motyw, ale taki fajny w sumie.
Hey there, Andy.
Yeah.
How's the cow?
How's the cow?
Jak ma się mućka?
Well, better now we got Doc on the case.
Um, when do you think, uh, we might eat?
Hungry, huh? <laughs> Don't worry. Mama's cooking up some good grub.
Cały dzień gotuję.
We met this woman up in the woods. She seemed to know your brother.
Uh, yeah, he, uh, <laughs> he probably talks a little more than he oughta.
Thanks.
Yep.
Oho, i czuję się od razu spokojniejszy. Dobrze, pomówmy teraz może z Clementine.
How do you like that cow, Clem?
She's pretty.
Dobra, dajmy jej czapkę.
Here, Clementine.
My hat! You found it! I knew you'd find it.
I pewnie teraz spyta, gdzie ona była.
You said you would.
Listen, did you give your hat to anyone?
No.
Did you see any strangers around the motor inn who might have taken it?
No. Why?
It's probably nothing. Just let me know if you ever see anything like that.
Okay, I will. Hey, Lee.
Mhm.
Do you think you'll ever have kids?
Eee, szkoda, że nie mam odpowiedzi, że już mam jedno, ale...
I'd like to someday. Maybe a little girl like you.
That's nice. You'd be a good daddy. Well, thanks for finding my hat.
Teraz z siekierą pod ręką. <laughs>
You're welcome, Clem.
Do you want to pet the cow with me?
Nah, but you go on ahead.
Dobrze, rzućmy okiem na Mućkę.
She looks skinny.
Dobrze, tutaj nie możemy z naszą panią weterynarz pogadać z tego, co widzę. Więc wróćmy się, chodźmy tutaj troszeczkę do Lili i Larry'ego. O!
So, how does a woman like yourself run this whole place?
Ktoś tu na podryw poszedł.
Oh, I managed just fine. Plus, I have my boys to help out. I couldn't do it without 'em.
Dobrze, w takim razie chodźmy do Lili. Pewnie tam siedzi sama. No, siedzi, siedzi, siedzi.
Hey, so what happened at the camp? Did you guys find any more of those guys that hurt Mark?
We found a woman in the woods. She was talking all crazy and had a crossbow, so Danny killed her.
Holy shit!
No dokładnie.
Was she one of those bandits?
I don't know.
Chyba raczej nie, nie wydaje mi się.
I think she was trying to tell me something. But then he just went off.
I don't like this, Lee. I still say we should go back to the motor inn where we at least know what to expect.
Tak, ale tam umrzemy z głodu, więc lepiej tutaj chyba z tymi ludźmi troszeczkę się pomęczyć.
Do you get the feeling something's going on here?
What makes you say that? What exactly happened at the camp?
No już ci powiedziałem.
It's nothing. Yeah, don't worry about it. Paranoia just getting to me a little bit.
No wydaje mi się, że lekka paranoja w tych czasach to jest raczej dobra cecha.
I know what you mean. These backwoods people always give me the creeps. If you ask me, we should just get our dinner and leave.
No tak, ale co potem? Już lepiej byłoby przejąć tą farmę, jak Kenny sugerował.
What were you and Kenny arguing about when I came back from the camp?
He's losing it, Lee. He comes over and starts talking about searching the barn and that these people are hiding something.
No bo coś ukrywają.
The way I see it, we just need to skip the dinner and get our food to go. But I'm starting to think your friend over there has another agenda.
I'm gonna go check things out.
Just don't get too nosy.
Mhm.
These kinds of people are usually pretty protective of their privacy.
Zauważyłem. Naprawdę zauważyłem. No ciągle niepokoją mnie te ciuchy i te puste torebki z krwią, które znalazłem z tej stodole. To jest raczej niepokojące. Dobrze, teraz gdzie się Kenny schował? Kenny, gdzie jesteś? Nie, tu jest Dany. Czyli Kenny może gdzieś tam w środku jest. Przy okazji sprawdźmy, co z Markiem, tak? Dobrze pamiętam? Ten okularnik Mark się chyba nazywał. Co z nim tam się dzieje?
We'll, uh, we'll finish talking later.
Oj, sorry, że ci przerwałem.
You been getting along with Larry?
<laughs> He's just a big old sweetheart, ain't he?
To jasne.
Don't know if I would have used those words exactly.
<laughs>
Don't judge, honey. This world is bringing out the worst in people. But if you really look, you'll catch a glimpse of humanity every now and then.
Optymistyczne podejście, podejście do życia. Dobrze, jak się... Tak, dobrze pamiętam. Jak się Mark tam trzyma?
How's Mark doing in there?
Best patient I ever had. Oh, my boys get so much as a scratch and start hollering. He could definitely teach them a thing or two about being tough.
Byle tylko nie umarł, bo będziemy mieli zombie w środku.
I'd still like to check on him.
You're gonna have to trust me on this, Lee. I've helped stitch my share of wounds. I know what I'm talking about.
Uh, not to be rude, ma'am. How come you're out here instead of, you know?
<laughs> Oh, you want to know why I'm not slaving away in the kitchen? Is that it?
Uh, <laughs> no, no, I didn't mean for it to sound like that.
No, troszeczkę podejrzane to.
Oh, it's okay, darling. Got it slow cooking in the oven. Should be ready before too long.
A, w piekarniczku coś się piecze. Wyczuwam panierkę.
We ran into some trouble out there.
Chrupiącą skórkę.
I was just glad you two weren't hurt. Those bandits just don't know when to quit. But my boys, they can hold their own.
Ta właśnie widziałem.
Before she died, we met a woman out there at her camp. She wasn't one of those bandits. Sounded like they did something pretty bad to her. And your marauders are still out there.
I think all them folks out in the woods had drug problems.
What does that have to do with anything?
No w sumie to byłoby jakieś wytłumaczenie.
Means you can't trust 'em. Any of 'em.
Think I'll go have a look around.
Kinda peaceful out here, ain't it? Enjoy it while you can. You'll probably start hearing those monsters frying against the fence before too long.
Okej, dobra, pogadaliśmy trochę, ale tam chyba Kenny'ego nie ma. Gdzieś, gdzie on się podział? Tam jest, tam jest ten Dany. Więc może gdzieś po tej stronie. Dobrze, wejdźmy tutaj. Jeszcze raz do tej części zwierzęcej tego gospodarstwa. I chodźmy w przeciwną stronę. Może go znajdziemy jakoś tutaj.
Lots of hay. Hmm, enough of these might work as adequate cover from arrows, if that becomes a problem.
Tak, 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 to już było. Mnie interesuje, gdzie jest Kenny. Kenny, who, where are you? Nie, tam go nie było. O, to z, dobrze, z Larrym pogadamy, jak go nie możemy znaleźć, tego Kennego. Może coś ciekawego nam powie.
So, Larry, it uh, looks like you're getting along with Brenda pretty well.
You know, for a nice change of pace, how about you try and minding your own fucking business?
O, i wracamy do starego, dobrego Larry'ego. Dobra, ale gdzie jest Kenny? Gdzie jest Kenny? Nie wiem, zajrzyjmy. A tutaj coś jest. Wid... Nie, cornfield. Pola kukurydzy.
Having a crop like that on hand must be great. We're gonna need to learn how to maintain it if we end up staying here.
Rzeczywiście, dobrze, zajrzyjmy tutaj jeszcze raz do środka tej naszej stodoły, czy obórki, czy cokolwiek to by nie było. Może tam Kenny jest, a ja go nie zauważyłem wcześniej z jakiegoś powodu. Nie no, Duck, krowa, żona Kennego. A, tutaj jest jeszcze tylne wyjście. No, nie widziałem tego. Ale chyba jest zamknięte.
You found it too, huh?
Oj, Kenny się znalazł, proszę bardzo.
Lee, they're hiding something behind this door. I got a quick look. They got boxes of stuff and something metal and sharp.
Don't get paranoid.
It's my job to be paranoid, Lee. I got my whole family on this farm right now. How about you?
Okej, spokojnie.
What about Clem?
I'll protect her no matter what.
I know you will. Look, that guy with Katjaa, what's his name? He locked it up real tight the second we came in. I definitely heard a noise back there, Lee.
What?
My point is we gotta know for sure. So go find a hammer or something and I'll have this thing off in a second.
Ta, i się nie domyślą, że to my to zniszczyliśmy.
You back me up in case them farmers come running.
I się tu wdarliśmy.
Hang on, man. Think this through. You smash the lock. Then what if it turns out you're wrong? You just fucked your chance to get a good meal in those kids you're trying to protect. Use your head, Kenny.
Po kolacji. Po kolacji możemy spróbować.
All right, Professor, what'd you have in mind?
Let me have a look at what we're dealing with first.
Aha.
Hey, Lee, you know how to pick a lock, right?
No!
Nie, nie mam pojęcia.
Why would you say that?
Well, you're, you know, urban?
Oh, you are not saying what I think you're saying.
Rasizm, okej.
Jesus, man, I'm from Florida. Crazy shit just comes out of my mouth sometimes. Sorry.
Hmm.
Okej.
What?
See those screws? Instead of breaking the padlock, we can just take off the assembly, have a peek inside, and then replace it all again like nothing ever happened.
All right, sounds like you got a plan. I'll hang around and keep an eye on that guy with the cow.
Andy.
Shit, I, th I thought that was Danny. Whatever.
Can I help you boys find something?
Uuu. Spytajmy wprost.
What's behind this door, Andy?
Just tools. We keep it locked so the people in the woods don't try and grab 'em. Uh, we'd be dead without 'em. Hey, uh, do me a favor. Don't fuck around with this door, okay? Just, you know, Mama gets nervous.
Aha.
Andrew, I need your help again.
No problem. Right away, Doc.
Okej, teraz pewnie będziemy musieli tutaj się włamać. Dobrze, kochani, myślę, że na dzisiaj byłoby na tyle. A akcja dywersyjna mająca odciągnąć Daniego od tej stajni, żebyśmy mogli się tam włamać, będzie już w kolejnym odcinku kapitalnego grania w The Walking Dead. Na razie, pa pa!